Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witamy serdecznie wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Chcemy dzisiaj zatrzymać się przy czytaniach z czwartej niedzieli wielkanocnej. Niedziela ta jest nazwana Niedzielą Dobrego Pasterza, ale jednocześnie jest niedzielą modlitw o powołania kapłańskie. Dla nas jest to również ważne wezwanie, bo to Chrystus, który jest dobrym pasterzem, wskazuje nam na siebie, że On jest bramą owiec, że On zgromadzi swoje owce. I teraz w kontekście tego, co dzieje się w Kościele, szczególnie wyboru nowego papieża, nabiera to takiego szczególnego znaczenia, bo Chrystus jest tym, który wyznacza głowę widzialną Kościoła i wskazuje nam właśnie na tę jedność, że pasterz to ten, który przewodzi Kościołowi. Dziś na ten temat będą rozmawiać
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Galu.
i Roman Harmata. Przyjrzyjmy się tym tekstom, bo one są w jakiś sposób tak troszkę prorocze wobec tego wszystkiego, co, co widzimy we wszystkich mediach, konklawę i, i tak dalej. Przyjrzyjmy się tym tekstom. Chrystus mówi wyraźnie, że On jest dobrym pasterzem, zna owce, słuchają Jego głosu, daje im życie wieczne. Ojciec wskazuje na Ojca, który jest większy od wszystkich i nikt nie wyrwie nas z Jego ręki. To są słowa bardzo ważne dla nas w tym kontekście akurat ostatnich dni.
Bo tu od, od razu tak jakoś, jak ja słucham, to od razu nasuwa się taki wniosek, że słuchanie i, i przyjmowanie słowa tworzą szczególną więź bliskości. Bo to mi się wydaje, nie możemy tych rzeczywistości od siebie odseparować. Chrześcijaństwo jest przecież relacją. To nie jest ideologia, prawda? Jakaś jedna z wielu, którą świat głosi. Chrześcijaństwo jest przede wszystkim relacją, relacją z osobą. Z osobą Jezusa Chrystusa. Z osobą, która mnie kocha, która mnie miłuje, która mnie zbawia. Więc ja sobie myślę, że można by nawet pójść o krok dalej i wpatrując się w te czytania, ale szczególnie Ewangelię, to niedzielę dobrego pasterza, nie? Który znowu jest dobrym pasterzem. Nie jest złym pasterzem. Jemu naprawdę zależy na dobru owiec. To można by nawet, mi się wydaje, powiedzieć więcej, że nasza tożsamość, jakby ona rodzi się ze słuchania i przyjęcia tego, co słyszymy za swoje. Tylko o jaki rodzaj tu słuchania chodzi? Wydaje mi się, że chodzi tu bardziej o słuchanie sercem, aniżeli uszami. Tu chodzi o bardziej słuchanie ducha, słuchanie serca, aniżeli słuchanie fizycznymi uszami. Usłyszeć można różne rzeczy. No, ludzie różne rzeczy słyszą, a zazwyczaj to jest tak, że słyszą to, co chcą usłyszeć. To już taka jest ludzka nasza przekorna natura. I widzą to, co chcą zobaczyć i słyszą to, co chcą usłyszeć. Nie? Pewnych rzeczy ludzie nie chcą słyszeć. Dlatego można słuchać Boga i można go słuchać.
Można słuchać go jednym uchem, a kto się mówi drugim wyleci bardzo szybko. Ale najważniejsze wydaje się w relacji, jeśli mówimy o relacji, no to jest, jak już powiedziałem, tożsame, no to jest słuchanie sercem. Czyli przylgnięcie serca do serca. Zresztą nie dość powiedzieć, bodaj to była święta Teresa od Dzieciątka, czy Avila, już nie wiem, czy ta większa, czy mniejsza. Ale powiedziała, że, że modlitwa to jest właśnie nic innego jak przylgnięcie do siebie dwóch serc, które są w sobie zakochane, czyli rozmowa tych dwóch serc. To jest taki obraz, który widzę też cały czas Jana, który przytula się do piersi Jezusa, czyli do jego serca. Jan słucha serca Chrystusowego. I Jan jest tym, który rozpoznaje Pana Jezusa, który przychodzi po zmartwychwstaniu, inny całkowicie, prawda? Praktycznie nie do poznania. Inni go nie poznają, a Jan jest tym, który do reszty mówi, to jest Pan, to jest Pan, dlatego, że on kochał. Czyli nie rozpozna Chrystusa, nie usłyszy Jego głosu i nie rozezna głosu Chrystusowego, tak sobie myślę, w kakofonii tysiąca innych głosów w świecie i wszędzie. Również w Kościele. Nie rozpozna Jezusa serce, które po prostu go nie kocha, które za nim nie tęskni. A myślę, że to jest klucz tutaj. I o taki rodzaj słuchania mi się wydaje chodzi. Kiedy Pan Jezus mówi, że moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je.
Jezus pięknie to też tłumaczy, gdy tłumaczy przypowieść o siewcy, prawda? Kiedy ten fragment Izajasza konkluduje, że nie zrozumieli sercem, nie nawrócili się i nie mogłem ich uzdrowić. A więc tutaj chodzi właśnie o to rozumienie sercem, słuchanie sercem, to co ksiądz mówi. Zresztą Jezus w kontekście tego słuchania słowa, bo przecież tutaj Jezus, prawda, mówi, owce moje słuchają mego głosu. I on też mówi w przypowieści o siewcy, Słowo Boże jest tym pokarmem, tym ziarnem, mhm. który wpada. A więc relacja jest do Słowa Bożego poprzez słuchanie i rozumienie sercem.
Dokładnie, ale jeszcze pójdźmy jeszcze dalej, bo właśnie dopiero kiedy wybierając serce jako to miejsce, gdzie przystęp ma tylko i wyłącznie Bóg, nie zauważmy to, to jest, serce jest też tą świątynią, czy tą izdebką, o której Pan Jezus mówił w innym miejscu. Nie? Że mamy wejść do swojej izdebki, zamknąć się w tej izdebce i Ojciec, który widzi w ukryciu, ono odda. Tam jest to spotkanie intymne. Więc jeżeli serce jest tym miejscem, gdzie przebywa Bóg i Jego głos w nas rozbrzmiewa, to my wybierając je za swoje takie autentyczne centrum, dopiero wtedy, kiedy tam przebywając, to co powiedziałeś, słuchamy Bożego Słowa, przyjmujemy je, czyli wyznajemy wiarę w to Słowo. I zanim idziemy, tak naprawdę my się z Boga rodzimy. I teraz dalej, stąd mi się wydaje też wychodzi to poznanie Boże nas. Bo dopiero takich, tak zrodzonych, zna nas Pan. On nas innych nie zna. Jest też taka w nas tendencja, nie, że my często, zobaczcie nawet jak tu w relacjach tego świata, jak my gramy niejednokrotnie, zakładając przeróżne maski na swoje twarze, udając kogoś, kim naprawdę nie jesteśmy, nie pewnych rzeczy nawet nie chcielibyśmy, żeby ludzie o nas wiedzieli.
A? Pewnych rzeczy się wstydzimy, o pewnych rzeczach wolelibyśmy nie mówić, pomijać, a jak to wyjdzie, no to jest przyczyną wielkiego bólu dla nas, niekiedy rozgoryczenia i tak dalej i tak dalej. Tymczasem Chrystus zna nas na wskroś, nie? Przed Nim nie musimy się w ogóle wstydzić. Byłoby tu czymś, myślę, nie wydaje, nie na miejscu, gdybyśmy maski akurat w relacji z Nim zakładali. Zresztą jeszcze raz chcę powiedzieć, ten przykład tylko podaję po to, żeby powiedzieć i uświadomić, że nie o takie poznanie chodzi. To nie jest poznanie w kategoriach tego świata. To jest bardziej poznanie serca. Chciałbym tutaj przywołać na moment naszego amerykańskiego trapistę, Tomasza Mertona. Tomasz Merton napisał kiedyś takie słowa. Nasze fałszywe ja musi umrzeć, bo Bóg go nie zna. On zna jedynie to ja, jakie w nas stworzył i oczekuje na Jego odpowiedź. I to są bardzo ciekawe słowa. Bo, moi drodzy, my stajemy się owcami Chrystusa, tak jak dzisiaj słyszymy to w Ewangelii, kiedy słuchamy Jego głosu i idziemy za Nim. Jan mówi wyraźnie, idą one za mną, to są słowa Pana Jezusa, i ja daję im życie wieczne. Musimy pamiętać, że, bo to się nam wszystko tak składa w jedną całość, że po grzechu Bóg wypędził człowieka z raju. Miejsce tam się dla niego nie znalazło. Dlaczego Pan Bóg to zrobił?
No, nie ma miejsca na grzech w niebie.
To jest oczywiście słuszna intencja, jak najbardziej, ale to nie, nie było przyczyną wypędzenia człowieka z raju.
No, chodziło o dostęp do drzewa życia, prawda?
Otóż to.
Że człowiek stanie się tak jak Bóg, prawda?
Otóż to. Więc to zobaczcie, że to było dla dobra człowieka. Bóg wszystko, co robi, jest dla naszego dobra. Wypędzenie człowieka z raju było po to, bo Bóg obawiał się, tak jak mówisz, żeby nie spożył jeszcze owocu z drzewa życia i co? I nie utrwalił na wieczność życia w stanie grzechu. To, co pani Ania powiedziała. Bo te światy są ze sobą niekompatybilne. Gdyby takie coś się stało, moi drodzy, nie pomogłoby już nic. To już by był koniec dla nas. Więc te, zobaczcie, jaki szybki akt interwencji Bożej wtedy, nie? I to wypędzenie, żeby, broń Boże, nie zjeść jeszcze z drzewa życia. I co teraz się dzieje w Chrystusie? No właśnie w Chrystusie Bóg daje nam życie wieczne. Ale nie jako coś, co my możemy posiąść. No, bo tu jest znowu ta mentalność nasza, nie? Że ja coś będę teraz robił, zrobię i życie posiądę, do, dostąpię go, zaszczytu, chwały i tak dalej i tak dalej.
Może.
To nie jest życie, które my możemy posiąść, ale to jest życie, W Nim, jako, czyli w Bogu, jako udział w życiu zmartwychwstałego. To jest na, na podobnej zasadzie, jak ja zawsze tłumaczę, na czym polega kapłaństwo, czy sakrament kapłaństwa. Kapłaństwo nie jest moje. Ja mówię teraz o tym kapłaństwie hierarchicznym, służebnym, bo nie mówimy tutaj teraz o kapłaństwie królewskim.
Powszechnym, tak.
Ale i przez to królewskie, powszechne kapłaństwo to nie jest nasze. My mamy współudział, nie? W jedynym kapłaństwie jakim? Jezusa Chrystusa. Czyli jedynym kapłanem, prawdziwym, jedynym kapłanem jest Chrystus Jezus. My jedynie, a i szczególnie w tym wymiarze, wymiarze służebnym, hierarchicznym, mamy udział w jedynym kapłaństwie Chrystusowym. Czyli to nie jest żadną moją zasługą. Zasługa jest całkowicie po stronie Chrystusa, Jego ofiary. I przez tę Jego ofiarę, moc tej ofiary, ja mam tę łaskę współudziału w Bożym życiu. Bo po to Pan Jezus przyszedł, nie? Objawić nam Ojca i dać nam życie, żebyśmy to życie mieli w obfitości. Od kogo to życie pochodzi? No od Ojca. On jest dawcą życia. I to jest to, czyli ten współudział w życiu zmartwychwstałego, w życiu Bożym. No okazuje się, że to jest właśnie tym drzewem życia z raju. No to jest to drzewo życia. I, i, i staje się nim oczywiście przez śmierć na krzyżu. Zresztą bardzo wyraźnie, to jest taki chyba najbardziej, mi się wydaje, jeśli tak mogę powiedzieć, popularny fragment Pisma Świętego. Nawet nasi bracia protestanci bardzo chętnie go, z niego korzystają. Niejednokrotnie możecie go zauważyć nawet na samochodach. Takie przyklejone te bumper sticker, nie? Te, te na zderzakach przyklejki Jan trzy szesnaście, nie? No ludzie, a co to znaczy Jan trzy szesnaście? No to trzeba czytać Ewangelię, się będzie wiedziało. Jan trzy szesnaście to jest, to jest taka najbardziej podstawowa, mi się wydaje, no, naj, najprostszy kerygmat, no. Że, rzecz ujmując krótko, który pokazuje, że rzeczywiście Bóg jest miłością, bo Jan trzy szesnaście mówi tyle, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Żeby nie zginął, ale miał życie. Ale wcześniej powiedział tak, a jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. My wiemy, że to wywyższenie dokonało się na krzyżu, prawda?
Tak jest.
A więc Kalwaria. I na nim zrodził się nowy człowiek, ale tam zrodził się też Kościół. Na krzyżu, tą, tym dopełnieniem ofiary, czyli wspólnota. Co, czym jest Kościół? Znowu to jest wspólnota nowego życia. To jest wspólnota nowego życia symbolizowanego właśnie przez wodę i krew. Czyli sakrament chrztu oraz Eucharystii. Sakrament chrztu i Eucharystii, przez które my wchodzimy do wspólnoty, no i się w niej odnajdujemy. Znowu, kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki.
Wracając do tego, to jest dla mnie ta dobra nowina z, z dzisiejszej Ewangelii, no nie? Że wiara i przyjęcie, przyjęcie tego słowa z wiarą, ale znowu przyjęcie i przylgnięcie do niego sercem. Bardziej niż na poziomie intelektu, słuchania, tak jak, nie wiem, słucham wykładów, prawda, czy prelekcji, skądinąd bardzo mądrych i, i w ogóle, które wiele wnoszą do mojego życia, nie, nie twierdzę inaczej. Ale one są no, na pewien czas. Na chwilę mnie ubogacają, może formują jakoś mnie, jak najbardziej. Są pomocne, ale nie są krytyczne w kwestii najważniejszej, jaką jest życie wieczne. Tu chodzi o zrozumienie, przylgnięcie całkowicie inną sferą. I jest to sfera serca. Bo my się owczarnią Pana właśnie stajemy wówczas, kiedy słuchamy Jego głosu i za Nim idziemy. Więc nie ma innego życia wiecznego, jak tylko w postaci udziału w Jego życiu. Udział, jeszcze raz to trzeba podkreślić, to jest udział w życiu Boga.
I tak się nasuwa pytanie, to na czym polega ten udział? I to, co wcześniej powiedzieliśmy, na miłości. Udział w miłości. Ten, kto kocha, rozumie słowa Pana Jezusa. Ten, kto kocha i wierzy, otrzyma uzdrowienie, otrzymuje pomoc. Jest to połączenie. Na tym polega właśnie kroczenie i trwanie w Panu Bogu poprzez miłość. I tak jak czytamy z kolei w drugim czytaniu, nie będą już łaknąć, ani nie będą pragnąć i nie porazi ich słońce, ani żaden upał, bo pasł ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu i poprowadzi ich do źródeł wód życia i każdą łzę Bóg z nich oczu otrze. Chodzi o źródło miłości. Hmm. Tam w Bogu jest źródło miłości. My uczymy się, doświadczamy tej miłości, idziemy za tą miłością, mamy udział, a Pan Bóg chce nas doprowadzić do źródła miłości.
No właśnie, no i paradoksalnie ten obraz, który pani Ania przywołała z Apokalipsy Świętego Jana, pokazuje, że ten baranek paschalny jest jednocześnie naszym pasterzem.
Mm.
Tak.
No nie? To jest, to jest ta sama osoba. Czyli jednocześnie pasterzem i to jest zrozumiałe. Dlaczego? Dlatego, że on jest jednym z nas. Bo Chrystus stał się człowiekiem. Stał się jednym z nas. Sam się, on się stał też członkiem owczarni Bożej, żeby osiągnąć życie dla całej owczarni. To, my musi, to jest krytyczne do pojęcia tego wszystkiego, bo inaczej, moi drodzy, to my się, no właśnie, poruszamy na poziomie jakiejś idei. Ale to nie jest w ogóle tożsame i kompatybilne z życiem naszym. Tymczasem przez fakt wcielenia to się tam wszystko zaczyna. Bo Chrystus staje się człowiekiem. Członkiem owczarni, żeby osiągnąć życie dla tej owczarni. Stąd jest bardzo istotna ta tożsamość losów baranka i jego owczarni. I teraz znowu ta kwestia staje się jasna. Tylko ci, którzy do niego należą, mają udział w jego życiu. Dlatego ja jestem drogą, prawdą, życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. No to musimy sobie to uświadomić, my to musimy światu głosić. Nie ma innej drogi do Ojca.
Nie ma innej drogi.
Tylko Jezus Chrystus.
Przez udział w Jego zmartwychwstaniu mamy życie w Bogu. I to życie wieczne. Więc tylko ci, którzy do Niego należą, mają udział w Jego życiu. Tak jak On ma udział w życiu Ojca, bo to jest, to jest bardzo no, taka konsekwencja, nie? Kto mnie widzi, Pan Jezus mówił wiele razy, widzi Ojca. Ja, Ojciec jedno jesteśmy. A On co zrobił Ojcu? Całkowicie zawierzył. Mówi, ja nie głoszę niczego od siebie. To, co usłyszałem od Ojca, to wam mówię. No znowu. Jaki rodzaj słuchania? A no właśnie. Jak Jezus słuchał Ojca?
Jezus przede wszystkim słuchał Ojca na modlitwie, bo widzimy, jak wychodził czasem na całą noc i modlił się, ale Jezus poprzez to słuchanie jest wzorem, bo On mówi, że owce idą za Nim, a więc muszą słuchać Jego słowa. To słowo ma moc zbawić wasze dusze. A więc to nie jest tylko wyłączne słuchanie, to jest przyjęcie sercem i teraz wprowadzanie tego w życie. A więc to jest bardzo konkretne. I teraz, kiedy patrzymy na pierwsze czytanie, prawda, to widzimy tutaj, jaka moc towarzyszy działaniom świętego Pawła. Ale jednocześnie, kiedy patrzymy na Apokalipsę, to też widzimy, w jaki sposób to słuchanie jest wprowadzane w życie. Dlaczego? Dlatego, że wszyscy ci, którzy są w tym orszaku uświęceni, prawda, oni wprowadzają to poprzez oczyszczenie we krwi baranka. A więc to są ci, którzy przyjmują sakramenty, którzy żyją tym, co Kościół daje, opłukali swe szaty, wybielili je. A więc poprzez krew, poprzez to wszystko, co płynie teraz w Kościele, to jest konkretne wprowadzanie w życie, a więc słowo, sakramenty, to nas oczyszcza, to nas, to nas prowadzi za barankiem.
No i jeśli modlitwa,
I to,
Modlitwa oczywiście.
no to jest słuchanie sercem. Bo ja będę do tego wracał, nie?
Mhm.
Modlitwa to jest wysłuchanie sercem. To jest wysłuchanie sercem. Zresztą najdoskonalsza forma modlitwy to przecież ta modlitwa myślna, prawda? Tam słowa nie padają. Ale rozmawiamy sercem. Sercem, które tęskni, sercem, które pragnie, sercem, które kocha. Czyli Jezus, uczymy się od Niego. Jezus, który całkowicie zawierzył Ojcu i był Mu posłuszny. I przez takie coś, wpatrując się w takiego pasterza, prawda, i słuchając Jego słowa, my uzyskujemy udział w Jego życiu, kiedy Mu zawierzamy i kiedy jesteśmy Mu posłuszni. Te dwie sprawy. Zawierzenie i posłuszeństwo. Więc to jest to, jest to, bo prawdziwe, jeszcze raz, ja to tak myślę sobie, zamknę teraz tę swoją myśl, że prawdziwe słuchanie Jezusa dokonuje się w sercu. Tyle. Prawdziwe słuchanie Jezusa dokonuje się w sercu. To tutaj, tak naprawdę, w sercu jesteśmy poznani, ale też i tutaj sami najdoskonalej poznajemy.
i to jest pięknie podsumowane w słowach Jezusa. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je, one idą za mną.
No właśnie. No właśnie.
Poprzez słuchanie Pan Jezus poznaje serce.
Hmm.
To poznanie serca właśnie na modlitwie, to poznanie serca. I wtedy, jeżeli serce kocha, idzie za Panem Jezusem, rozpoznaje.
Ale trzeba też pójść za ciosem i powiedzieć to bardzo jasno, bo my w tę pułapkę też wpadamy, że poza sercem jesteśmy obcy. Poza sercem jesteśmy pozbawieni tożsamości. Czyli co? Można klepać modlitwy, ale to może być tylko i wyłącznie tak zwana klepanina. Można po prostu wypowiadać tysiące słów, skądinąd bardzo zbożnych, ale sercem być daleko od Boga, od Jego woli, od Jego słowa. I stąd później wielkie rozczarowanie. Idź precz, nie znam cię. No ale ja mówiłem, Panie, Panie. Prawda, jedliśmy przy stole jednym. Czyli zobacz, nawet sakramenty. Tutaj też nie jest gwarancja.
Też nie jest.
No ale ci już przeszli.
Bo tu chodzi o, bo tu chodzi, tak, ci z Apokalipsy jak najbardziej, ale tu chodzi o co? O tę szczerość serca, nie? O, o tę szczerość, o tę miłość w sercu, wiara w sercu, no dokładnie.
Osłuchanie i wypełnianie słowa, życie tym.
To jest to, czyli, czyli zawierzenie i posłuszeństwo. Bo poza sercem jestem obcy i pozbawiony tożsamości. Dlatego takich Pan Jezus nie zna, którzy przeżywają te relacje z Nim bez serca, poza sercem. Ono jest jakby daleko.
Czyli bez...
Nawet w Starym Testamencie ile takich obrazów mamy, nie? Że lud ten czci mnie wargami, ale sercem swoim daleko jest ode mnie. Mam dość tych waszych procesji, tego wszystkiego, to mi się przeżarło już. No, to są takie mocne słowa u Ezechiela bodajże. Więc zna tylko tych i takich, których sam obdarzył sercem i którzy żyją w sercu. Takich Bóg zna. Dlatego taki dar odnowionego serca ciągle i każdego dnia. Prośmy w związku z tą niedzielą dobrego pasterza.
No i,
Serca zasłuchanego, które zawierza całkowicie i wszystko Panu Jezusowi i które chce być i jest Jemu posłuszne.
i teraz tutaj przychodzi ta świadomość, że ja chcę, ale nie potrafię, dlatego idę i się modlę i przebywam z Panem Bogiem, aby mieć tą miłość od Niego i teraz tą miłością dzielić się z innymi.
Ja taki obraz dzisiaj mi został, bo jesteśmy w momencie konklawy. Nagrywamy ten nasz podcast w tym dniu, kiedy dosłownie przed chwilą kardynałowie weszli do kaplicy sykstyńskiej, każdy z nich. Widzieliśmy ten obraz transmitowany przez media praktycznie z całego świata, kardynałów, którzy siedzą w kaplicy paulińskiej, zasłuchani właśnie w natchnienie Bożego Ducha. Cudowny obraz ciszy, nie padło tam żadne słowo. Czekali oczywiście na przyjście kardynała Pietro Parolina, który rozpoczął wtedy modlitwę i uroczystą procesję już z litanią do wszystkich świętych na ustach kardynałów i całego Kościoła. Ale wcześniej ten moment ciszy w kaplicy paulińskiej, on do mnie jakby najbardziej przemówił. I ta kamera, która pokazywała niejednokrotnie ważne zamknięte oczy kardynałów, to skupienie na twarzach, prawda? No widać, że bardzo przeżywali ten, ten moment, nie? No to jest to. Zresztą nie dość wspomnieć, że pierwszym językiem Boga jest cisza.
Prawda? Słuchajmy Go w naszym sercu. Tam się spotykamy. To jest ta izdebka, to jest to miejsce intymne spotkania, zawierzenia, poznania, ale i po prostu bycia poznanym. Niech zatem nam wszystkim dobry Bóg błogosławi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.